Dzień dobry, witajcie o poranku. Zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, żeby razem ze mną poćwiczyć rytuały tybetańskie, fantastyczne ćwiczenia, które sprawiają, że nasze ciało się uelastycznia, nabiera giętkości, nabiera sprawności, ale przede wszystkim te ćwiczenia sprawiają, że poruszają się wiry energetyczne w naszym ciele i dodają nam one mnóstwo energii. Jest to naprawdę niesamowite. Ja teraz przez ostatni tydzień nie miałam możliwości ćwiczenia i od razu odczułam brak tej energii, brak mocy. Także z wielką chęcią wracam do naszej codziennej gimnastyki. Mam nadzieję, że Wy również to odczuwacie. Dajcie mi bardzo proszę znać. A ja zapraszam do tego, żeby razem ze mną każdego dnia sobie poćwiczyć. Jeżeli nie pasuje Wam o poranku ta godzina, która jest akurat teraz, możecie sobie śmiało dopasować to do siebie, ponieważ wszystkie nagrania pozostają zarówno na Facebooku, jak i na YouTubie. A jeżeli dopiero zaczynasz ze mną przygodę, to przypominam, że bardzo ważnym założeniem tej gimnastyki jest, żeby rozpoczynać od kilku powtórzeń. Ja zaczynałam od trzech i co tydzień zwiększałam sobie o dwa po to, żeby dojść do maksymalnej liczby dwudziestu jeden. Dlatego właśnie, żeby nasze ciała przyzwyczaić zarówno do tego ruchu, do tych ćwiczeń, jak i do tego, że te nasze wiry energetyczne w ciele się rozbudzają i żeby ta energia mogła sobie swobodnie krążyć, żeby nasze ciało mogło być jak najdłużej zdrowe. Założenie jest również takie, że zwracamy baczną uwagę na to, jak nasze ciało się zachowuje. Skupiamy się tutaj na tym, co jest tu i teraz w tej chwili. Staramy się pilnować umysłu, żeby nie biegał gdzieś daleko, nie uciekał, tylko żeby obserwował ciało, bo niezwykle ważne jest to, żeby wykonywać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości i dlatego nie porównujcie się absolutnie do mnie, tylko wykonujcie te ćwiczenia na tyle, na ile pozwala Wam ciało, nawet jeżeli ten rozruch miałby trwać dłużej, niż jest to założone w tym okresie przystosowawczym. Absolutnie jest to indywidualna sprawa każdego z Was. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, oddech. Zwracamy uwagę na oddech. Oddychamy do brzucha, oddychamy oddechem przeponowym, który jest dużo bardziej efektywny, ale który jest również wspaniałym narzędziem do tego, żeby uwalniać się od stresu, od napięć, od bólu. I polecam Wam ten oddech nie tylko tutaj podczas gimnastyki, a za chwileczkę od niego zaczniemy, ale także na co dzień wtedy, kiedy jesteście w trudnych sytuacjach. Naprawdę to działa. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli, oczyszczamy ciało z negatywnych emocji i dzisiaj wprowadzamy myśl. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. I z tą myślą rozpoczynamy naszą dzisiejszą gimnastykę.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były ustawione równolegle. Ciężar ciała jest przeniesiony lekko do przodu. Odblokuj kolana, wyciągnij mocno sylwetkę w górę, połóż sobie dłonie na brzuchu. I rozpoczynamy oddychanie. Wciągając nosem powietrze, kieruj je głęboko, tutaj gdzie znajdują się dłonie. Mięśnie brzucha w tym momencie się uruchamiają i wtłaczają to powietrze jak najgłębiej, a brzuch napełnia się jak balonik. I powoli, licząc do pięciu, opróżniamy brzuch, wypuszczamy powietrze, rozluźniamy mięśnie. I znowu licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech, powoli, spokojnie. W ten sposób właśnie oddychamy. I cały czas oddychając przechodzimy do rytuału pierwszego. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij mocno sylwetkę w górę. Skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę. I żeby nie zakręciło się w głowie, głowa pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało się obróci i wtedy dopiero odwracamy głowę, przenosimy wzrok z powrotem na ten punkt. Rozstaw szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy w prawą stronę, oddychając z uśmiechem. Wykonaj tyle obrotów, ile możesz. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha i zaczekaj, aż ustanie wirowanie w głowie. I jak już poczujesz się gotowa, gotowy, to przejdź powoli na matę.
Łyk wody, ciepłej z cytrynką. I przechodzimy do drugiego rytuału. Kładziemy się na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Kręgosłup przyklejony do podłogi, palce stóp zadarte mocno do góry. I zaczynamy. Unosimy głowę i ciągniemy mocno nogi w górę, w miarę możliwości prosto w kolanach. A z wydechem odkładamy. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy, skup się na ciele. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I z wydechem rozluźnij. Powoli przewróć się na bok. Podnieś za pomocą rąk. Popij wodę. I do trzeciego rytuału uklęknij.
Rozstaw nogi na szerokość bioder. Palce stóp są oparte o matę. Sylwetka wyprostowana, wyciągnięta w górę. Oprzyj sobie dłonie o pośladki, a głowę spuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, pilnując, żeby biodra nie uciekały razem z nią do przodu. I odchyl się do tyłu najmocniej jak możesz. Ważne, żeby łopatki mocno dążyły do siebie i zatrzymywały nam głowę, żeby nie uciekała za daleko. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I z wydechem porozluźnij sobie ramiona, kark. Pokręć nimi troszkę. Łyk wody. I usiądź w siadzie prostym do rytuału czwartego. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, kolana w miarę możliwości wyprostowane, sylwetka mocno wyciągnięta w górę. Wypychaj pępek mocno do przodu. Oprzyj sobie dłonie o matę przy biodrach, a głowę spuść w dół. I na wdech unieś głowę i pociągnij mocno biodra w górę. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech.
Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I z wydechem usiądź, rozluźnij. Strzepnij dłonie, żeby nadgarstki porozluźniać. Popij wodę. I do piątego rytuału kładziemy się na brzuchu. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp oparte o matę. Prostsza wersja ćwiczenia zakłada, żeby oprzeć sobie ręce na łokciach, jeżeli jest Ci zbyt trudno cały czas unosić ciężar ciała na nadgarstkach. Unieś do góry głowę, podnieś całe ciało w górę i na wdech przenieś mocno pośladki, tak żeby naprężyć cały grzbiet i nogi. Trudniejsza wersja, opieramy dłonie o matę przy klatce piersiowej. Ciało wędruje do góry i na wdech przenosimy pośladki w górę. Łokcie skierowane na zewnątrz w obu wersjach ćwiczenia. Mocno dociągaj brodę do mostka. Kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. Tak, żeby poczuć, jak rozciągają się łydki i tylne partie ud.
A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Dociskaj mocno pięty. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. I dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona mocno do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha.
Powoli się podnieś. Łyk wody. I do ćwiczenia dodatkowego przejdź do klęku podpartego. Grzbiet lekko uniesiony do góry. Dłonie znajdują się dokładnie pod barkami i przyklejamy łydkę do uda i będziemy unosić nogę i opuszczać. Pilnujemy, żeby łydka była cały czas jak najbliżej uda. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie, pilnując, żeby za bardzo brzuch nie schodził na dół. I zmiana nogi. Przyklejamy łydkę do uda i rozpoczynamy wdech i wydech. I rozluźnij, popij wodę. Ostatnie nasze ćwiczenie, czyli deska. Połóż się na brzuchu, oprzyj ręce na łokciach. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp oparte o matę. Nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund i zaczynamy ćwiczenie. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową mocno pod siebie. Zaciśnij pośladki, trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę, wyprostuj plecy. Przenieś ciężar ciała do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się dokładnie pod barkami. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj i uśmiechaj się. I trzymaj mocno pośladki zaciśnięte.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I rozluźnij. Połóż się teraz wygodnie. Oprzyj głowę na dłoniach. Pozwól ciału się zrelaksować. Zamknij oczy. Oddychaj do brzucha. Pozwól, żeby oddech uspokajał i rozluźniał całe Twoje ciało. Najpierw rozluźnij stopy, następnie łydki, uda, pośladki. Rozluźnij brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. I poczuj, jak Twoje ciało staje się coraz cięższe. Ciężkie i rozluźnione. Razem z oddechem wprowadzasz do swojego ciała światło, które od serca rozprzestrzenia się we wszystkie strony, napełniając wszystkie zakamarki Twojego ciała jasnością. Poczuj to, jak światło rozchodzi się po Twoim ciele.
A gdy już wypełni całe Twoje ciało, wychodzi poza jego granice, tworząc łunę dookoła Ciebie. Pozwól, żeby to światło zagościło w Tobie i uzdrawiało komórkę po komórce. Cały czas oddychaj. Uśmiechnij się do siebie i podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, przeciągnij. Popij wodę. I jeszcze chwilka, żeby pogimnastykować twarz. Znajdź sobie wygodne miejsce, takie żeby plecy były wyprostowane, łopatki ściągnięte, broda uniesiona do góry. Poćwiczymy dzisiaj okolice oczu. Będziemy robić takie okulary. Palec wskazujący przykładamy poniżej łuków brwiowych, a kciuk do kości policzkowej i rozciągamy delikatnie skórę na wszystkie strony. I będziemy w takiej pozycji starać się mrużyć oczy, ale rozciągnięte mięśnie nie do końca nam na to pozwalają. I rozluźniać. I tak dziesięć razy. Cały czas oddychając i pilnując ramion, żeby były w dole. Zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Pomrugaj, porozluźniaj. Wdech, wydech. I jeszcze raz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Wdech, wydech i ostatni raz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Pomrugaj trochę oczami, porozluźniaj, popij wodę. I kolejny dzień naszej gimnastyki zaliczony. Super. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia. Dziękuję za to, że zostawiacie łapki w górę, serduszka, że subskrybujecie kanał, że dzielicie się tą gimnastyką z innymi osobami. Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich, którzy tylko chcą chociaż troszeczkę zadbać o swoje ciało, a to jest niezwykle ważne, żeby mogło nam to ciało jak najdłużej służyć. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i widzimy się jutro o tej samej porze. Do zobaczenia.